Na rynku jaj jesteśmy świadkami silnego wzrostu cen. Rzeczywiście w październiku ceny jaj są mniej więcej o czterdzieści osiem procent wyższe niż w październiku poprzedniego roku. Również ta, ta tendencja zaczęła się nasilać w zasadzie od sierpnia, kiedy wystąpiły no, trzy takie przyczyny właściwie tej, tego wzrostu cen. Dwie koniunkturalne, jedna strukturalna. Ta strukturalna no to jest zapowiedź przez sieci handlowe detaliczne wycofania jaj klatkowych z, ze sprzedaży do dwa tysiące dwudziestego roku. I część producentów zaczęła przestawiać się na chów ściółkowy i wolnowybiegowy. No jaja z tego chowu są zwykle droższe niż z chowu klatkowego i taka tendencja prawdopodobnie będzie zachowana w następnych kilku miesiącach czy latach, prawda? Typowo koniunkturalne przyczyny to przede wszystkim wycofanie z rynku dużych partii jaj w Belgii, Holandii, Szwecji, Niemczech, Szwajcarii w związku z wykryciem tam niedozwolonej substancji bakteriobójczej. No to spowodowało, że w krótkim czasie na rynku zaczęło brakować podaży i ceny zaczęły bardzo silnie rosnąć. Ponieważ polska produkcja jaj jest też bardzo silnie powiązana ze sprzedażą zagraniczną, eksportujemy prawie czasami ponad czterdzieści procent tej produkcji, no głównie do, do Niemiec, do Francji, do Czech, chociaż to są bardzo duzi producenci jaj. I te ceny rzeczywiście bardzo szybko rosły. W Polsce również wystąpiły okresowe braki podaży. One zostały spowodowane przede wszystkim ponownym nasileniem się choroby salmonellozy. No to przyczyną tego z kolei jest wycofanie w dwa tysiące szesnastym roku bakteriobójczego środka, który był dodawany do pasz i, no i walczy, był środkiem zwalczania tej choroby. Mieliśmy tam zresztą już spore sukcesy na tym polu. No w tej chwili, jeśli porównać odszkodowania wypłacane producentom za przymusowy wybój, ubój kur, to od stycznia do października tego roku wypłacono osiemdziesiąt milionów złotych tych odszkodowań, a w całym zeszłym roku trzydzieści trzy miliony. To jakby pokazuje skalę problemu. To ma duże reperkusje, ponieważ jakby troszkę waży na naszym wizerunku, prawda? Polska ponieważ no, jest konkurentem wielu krajów unijnych, no już jest postrzegana jako potencjalne źródło tej choroby w Unii Europejskiej. I jeśli tak, jeśli taki wizerunek by się utrzymał dłużej, no to wtedy oczywiście może to mocno zaważyć na naszym eksporcie i na, tym samym na produkcji i opłacalności, ponieważ dziewięćdziesiąt osiem procent polskich jaj lokowanych jest na rynku Unii Europejskiej. To jest bardzo, bardzo istotna sprawa, żeby, żeby ten, to, to zaufanie konsumenta europejskiego do naszego towaru, zarówno mięsa drobiowego, jak i jaj, było zachowane. Te koniunkturalne przyczyny, one prawdopodobnie utrzyma, na pewno utrzymają się do końca roku i prawdopodobnie może jeszcze w pierwszych miesiącach następnego roku, no ale to jest zjawisko przejściowe i to oczywiście te ceny spadną. Myślę, że jest to na tyle, na tyle uświadomione przez producentów, że nawet pod wpływem tych wysokich cen, no i bardzo silnie rosnącej opłacalności produkcji oczywiście w tej chwili, nie nastąpią jakieś większe przyrosty mocy produkcyjnych, ponieważ no to byłoby obciążone dużym ryzykiem ze względu na, na to, że jednak dzieje się to przy dużych nakładach, prawda? A w momencie, kiedy rynek powróci do, do poziomu równowagi sprzed tego kryzysu, no to oczywiście wchłonięcie dużego przyrostu produkcji jaj przy, no musi się odbyć wtedy przy znacznie niższym poziomie cen.